Jak to będzie wyglądało, tak? Jak już to wróci do tej niby normy.
Moim zdaniem nie będzie czegoś takiego jak norma, albo może użyję takiego określenia, że nowa normalność będzie bardzo, bardzo nienormalna. I to, co się zadziało, powiedzmy w marcu, 13 marca ogłoszono u nas lockdown, to był taki bardzo duży szok dla większości społeczeństwa, dla większości, no, dla wszystkich. I tak jak też wspominałem na tym webinarze dla was o tej krzywej zmiany Elizabeth Kubler-Ross, że najpierw mamy szok, potem frustrację, zaprzeczenie, depresję, dopiero potem jest jakiś etap eksperymentowania. I to jest coś, do czego my musimy się przyzwyczaić, że co chwila w tym zmiennym świecie jest takie amerykańskie słówko VUCA, które też jest tam odmieniane teraz przez wiele przypadków, że to będzie właśnie nasza normalność. Już nie mamy zasad biznesowych jak kiedyś, tylko co chwilę nasz świat się będzie zmieniał i do tego trzeba się przystosować. I pierwsza rzecz, którą możemy zrobić jako ludzie, ale przede wszystkim przedsiębiorcy, którzy też odpowiadają za dobrostan naszych współpracowników czy pracowników, to jest uświadomienie sobie tego, że nie na wszystko mamy po prostu wpływ na tym świecie. Choć nasz mindset mówi, dam sobie radę ze wszystkim, ale to jest właśnie droga do tego, żeby się po prostu zajechać.